Yeah.
A.
No.
I dwa żółte. Paweł w swoim królestwie Star Warsowym.
No serio takiego minionka, fajny jest.
Tu ma swojego Dangerousa, czy jak to tam się zwie.
Dungeon. Minecraft Dungeon.
No i co? Jest, mówiłem.
Ja biorę minion.
Przeszedłeś? Próbujesz?
Nie denerwuj się.
Jaki to był smak?
Guma balonowa. Jeszcze mamy cytrynę, ale on
Ale to Kuba musi potwierdzić.
Ale to w ogóle nie smakuje jak guma balonowa.
zajada.
Pasibus.
To smakuje jak guma balonowa, tylko że ten środek to różowe tu.
Tak jest.
Tata.
Nadzienie jest, tak?
To, tak, to niebieskie nie smakuje jak guma balonowa, ale to w środku różowe.
Aha, to proszę. A ja teraz będę jadł swojego...
Smacznego. Ja zaraz ściągam tą bułkę i jem tylko wnętrze. Tak już mam. Już dzisiaj koniec glutenu, nie chcę.
Uwielbiam bataty i burgery, ale takie rzeczy można tylko kupować na miejscu. Jeżeli ktoś kupuje coś takiego na wynos, no to psuje sobie smak i jakość tej miejscówki.
Tak.
To trzeba zjeść na miejscu. Naprawdę polecam.
Dokładnie.
Pasibus jest rewelka.
Zobaczcie, jakiego mam kochanego męża. Poszedł mi po sztućce. Co prawda przeklinał przy tym, ale przyszedł.
Gret ci, Gret ci przyniósł sztućce, proszę.
Jak wrażenia o żółtym? Dobra? Czy nie? Cytryna nie podeszła. I co o zielonym myślisz?
Tak, y, dobry.
Spróbowałeś już? I dobry?
I jabłuszko?
Nie, pistacja. Kubu ulubiony. I ulubiony czy guma balonowa lepsza?
Guma balonowa lepsza. Ale to naprawdę smakuje jak prawdziwa pistacja.
Wow, no to się ceni bardzo.
Wiecie, jak moja Asia je burgery? Teraz pokaż im to, co ty jesz. To jest Asi burger.
<laughs> To jest konkretnie mój, tak.
I to też jest Asi bułka, tylko że z moim ulubionym składnikiem.
<laughs> Z cebulą.
Musiałem ze swojego powyciągać.
<laughs> Smacznego, tu się nic nie zmarnuje.
O kurwa.
Nie, cytrynowy smak to jest klasyka gatunku.
Ale to jest najgorszy smak.
Chyba jeszcze wanilia też jest taką podstawą, mi się wydaje.
Pokaż tata napis.
Czekolada.
Co mam pokazać?
Nie, czekolada nie.
Tam napis.
Ale ja słuchałem z widzami, co gadacie o makaronikach, że chciałbyś piernikowego zjeść.
Mm. I pistacja. Tak. Nie no, piernikowy to byłby...
Pistacja?
Tak samo czekolada, mdłe takie, mdłe.
Piernikowy to by...
Zresztą wanilia też jest mdła.
Łe?
Ciekawa jestem maliny. Czy też by była taka kwaskowata. Wszystkie kwaskowate są przepyszne.
Mogę coś powiedzieć?
Czy możemy już ruszyć dalej?
<laughs>
Już dosyć o piernikach, o tych,
Mogę coś tylko
A ja sobie
o
powiedzieć?
gadam jak
makaronach.
Mogę coś tylko powiedzieć?
Makłowicz. No.
Powiedz, idziemy.
Mogę kanapkę ze szczurem?
Z czym?
Ze szczurem.
Chodź, idziemy kupić.
Dobra.
I szukamy zoologicznego, weźmiemy szczura i zrobimy ci kanapkę. Idziemy. Mam.
To dawaj.
Nie, teraz ja ci schowam. Proszę się odwróć.
No dobra.
No i zobaczymy, czy znajdziesz. Jak nie, to nie, nie trzeba chować na stoliku.
Nie, w torebce zakazane, w torebce zakazane.
Nie. W torebce jest zakazane.
<laughs>
Coraz bardziej mnie znasz. Znalazłeś kolejnego krasnala?
Tak.
Co to za krasnal?
To jest krasnal zapraszający do centrum handlowego.
No to idziemy do centrum. Dawaj, idziemy. Zion. <laughs>
Yy, czy my się witaliśmy w tym vlogmasie w ogóle?
Chyba nie. Cześć, cześć.
Cześć, witamy się w kolejnym dniu vlogmas. I słuchajcie, dobra, zakładam, bo tu po prostu...
To ty powiedz, a my z Kubą znikniemy, bo i tak nas nie widać.
Dobra, yy, słuchajcie, nagrywamy odcinek, jesteśmy we Wrocławiu i nagrywamy odcinek, gdzie chłopacy ubiorą mnie w dwóch różnych sklepach. Pierwszym, <laughs> pierwszym będzie Peek and Cloppenburg, jeśli dobrze wymawiam, czyli taki bardziej sklep premium, droższe marki, droższy sklep, a potem pójdziemy do jakiejś sieciówki, chłopacy wybiorą której i zrobimy stylówkę premium kontra sieciówka. Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się będzie podobał.
Ja cię będę słuchał.
Kuba, chodź, na górę musimy.
Oni tu wybierają, a ja idę tutaj do torebek.
Kuba, czerwony do takiego różowego nie pasuje.
Albo nie, odłóż to, tata.
Co? Kuba, poczekaj.
Różowa.
To ta torebka nie pasuje, Kuba. Fajne.
Dobra.
Dobra, to ja idę odłożyć różowe. Znajdź spodnie może.
Rozmiary musisz wybierać, wiesz?
Jaki masz rozmiar?
Weźmiemy S lub M. To jest X S, to weź tam M-eczkę. Tak.
To tylko tak chcę pokazać.
Taką wybrałeś? Dobra.
To teraz potrzebujemy bluzki. To męskie.
Dobra, jedziemy po bluzkę. Nie, tu jest markami to. Panie powiedziały, że tu na górze też są damskie. Musimy poszukać.
Taty.
Chodź.
Najpierw.
Kuby, tak? Dobra.
Tak, wybierz.
Tak, czyli komplet myszki Miki.
Ta czapka, tak?
Tak. Komplet myszki Miki, torebka.
Dobrze. I buty.
Tak.
Okej.
To mama się ubiera w twoje.
Zabieram się za mierzenie.
<laughs>
To jest twój styl, Kuba. I jak?
No.
To jest stylówka od Kubusia.
Ale z założoną bluzą.
Okej, dobra, to tu jest taka bluzeczka, a teraz zakładam bluzę.
Powiem ci, że całkiem dobrze mamę ubrałeś. Aż jestem w szoku i jestem trochę przestraszony, że będzie lepiej ode mnie.
Zaraz wracam.
<laughs>
Ja tam poszedłem typowo w swój styl. Tak jak mamę za każdym razem bym ubierał. Bez szokowania, więc jestem ciekaw.
A ja, a ja, a ja poszłam w mamy styl.
Mamy styl?
Tak. Bo ja wiem, co mama lubi.
Tak?
<laughs>
No dobra, a mama mnie lubi?
No tak.
Lubi mnie? No to się cieszę. Bo ty wiesz, co mama lubi, tak? Ale szkoda, że tylko lubi.
No też cię kocha.
Tak?
No.
Mówiła ci o tym? A po czym poznajesz, że mnie kocha?
Bo się całujecie.
A, dlatego. Jak się ktoś całuje, to się kocha, tak?
Hello.
Mi się podoba.
Nie mogę szerzej nóg.
Mi tak samo.
<laughs>
Mi się podoba.
Czapa jest tak ciepła, słuchajcie. Torebka bardzo fajna. Ma złote dodatki. Spodnie takie są luźne tutaj. <laughs> Więc jakby brzuch miał urosny, to Kuba zadbał o to. Yy, bluza ma za krótkie rękawy. Ale generalnie super sobie poradził.
Sztosik.
Nawet buty mi dobrał, zobaczcie.
Ta myszka mi się podoba na dole. Napis niekoniecznie, ale myszka jest sztosik.
Super.
Dobra.
Zadowolony jesteś, Kuba, ze swojej stylowy?
Tak.
To czekaj.
A teraz mama będzie przymierzać stylówkę taty. <laughs> Ma- mama się prawie przewróciła.
Mhm. Takie duże kroki mogła robić.
No. A podobała ci się mama stylówka moja?
No super. Bardzo fajna. Teraz się przebieram w to, co tata wybrał.
Tata.
Tadam! Teraz
Spodnie miały być inne, ale niestety rozmiar był zły i musieliśmy je zmienić. Kuba, nic nie naciskasz, miałeś trzymać i kręcić.
No ale na jedynkę chcę.
I masz jedyneczkę i kręcisz jeszcze raz. Tylko mamie głowy nie urwij. Poproś mamę o obrót.
Dobra, teraz mam bluzeczkę, mam spodnie i czapę. I jeszcze mam dwie bluzy. Także poczekajcie, zaraz będzie pierwsza.
Właśnie moja mama wychodzi.
Zaczynam!
<laughs>
Nic nie naciskaj.
Pierwsza bluza. Jestem ciekawa, która będzie Wam się bardziej podobała. Ta czy...
Przejąłem widzowie od taty kamerę.
Idź się nagraj.
Taty stylu ki nagrywałem.
Chyba paluszki ci wjechały, co?
No, troszkę.
Troszkę, no, ale dasz radę.
Czy ja mogę od razu coś z tym zrobić?
<laughs>
Nie. Ta czapka zupełnie nie.
Oj, przepraszam. Chyba poprzednia bluza bardziej mi się podobała. Fajny, duży napis, ale nie bardzo.
I jestem ciekawa Waszej opinii. Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach, która bluza, ta czy żółta. Pawłowi się bardziej podoba tamta musztardowa. Jak myślicie, a mi która? <laughs> Tobie, Kuba, która?
Różowa.
Tak, dokładnie tak, znamy mamę.
Numer jeden. Super, to jest Calvin Klein. Bardzo mi się podoba. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba. To jest moja ulubiona z dzisiejszego tutaj wejścia do tego sklepu. Torebka super, ale słuchajcie, już w sklepie jest trafiona. Nie wiem, czy widać.
Tutaj, ja już widzę. Brakuje diamencików. I się rozpadają kolejne. No, będzie haczyć. I ubrania może haczyć.
Także bardzo fajna, pojemna, moje kolory, generalnie super. Moja stylowa, ale nie weźmiemy jej. Kosztuje czterysta siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A o reszcie będziemy rozmawiać, ale to już za kulisami. I wybrana Zara.
Mama, nagraj teraz.
Rozmiar my.
No jest.
Jest my, zgadza się.
My o dwadzieścia osiem.
Dobra.
S K, ja potrzebuję też bluzę. To będę miała tak samo dwie jak tata wtedy.
Okej. A, dwie osobne, tak? Dobrze. Kuba zaplanował również buty, także mamy.
No torby jednak nie wezmę, bo zauważyłem fajną torebkę.
Okej. Kuba dba o detale. Dobra, mamy torebkę. Masz stylówkę?
Tak.
Masz, dobra, to szukamy taty. A ja wypatrzyłam z daleka taki piękny płaszcz.
Super jest. No, idziemy do przymierzalni, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jaki tam problem macie?
Nie mamy żadnego problemu. Teraz odwracamy kolejność i najpierw zaczynamy od twojej stylówki, a potem bierzemy się za Kuby. Także tu wszystko wisi.
Dobrze.
No, ciekawa jestem bardzo.
Masz, ale musisz przerzucać wzrok na podwójne nagrywanie. Kuba też już się wziął za operatorkę.
O kurczę, ja tutaj...
Jaki używasz obiektyw?
Yy, piątka.
Przesłona? jeden osiem, pięć sześć, sto dwadzieścia. A czas naświetlania?
Yy, zwykły.
Zwykły, okej. Światło y, studyjne, tak? pięćset pięćdziesiąt kelwinów.
No zwykłe.
Zwykłe, no dobra, to wszystko się zgadza. Najpierw zaprezentujemy tu siebie. O, tu jestem ja, tam jest Kuba, a tutaj jest
A tu jestem...
Tata wygra.
Kuby mama.
Tata wygra, bo mama, bo mamie bardzo się podoba kapelusz dwustronny, więc tata wygra.
Słuchajcie, tak, więc jeśli chodzi o kapelutek, to rzeczywiście bardzo mi się podoba i zobaczcie, tutaj mamy kaki, a tu można go obrócić i jest...
Nie jest dwustronny.
Metka jest, którą trzeba wyciąć. I Kuba dobrze wie, widzicie, jakiego mam syna. Znawcę. To jest znawca mody Jakub Bruch.
Mama.
Zapamiętajcie dobrze.
Mama. O tu dowód, czarna metka.
Zgadza się. Dobrze. Zakładamy resztę.
Wyglądasz jak mały Chińczyk.
Ej, ty jesteś Chińczyk.
Co powiedziałeś?
Nic.
Jak? No to obraziłeś się czy nie?
Nie.
Jak ci Kuba się podoba?
Nie no, tata wygra. Bardzo ładnie.
Tak?
Bardzo ładnie?
Bardzo ładnie.
Nie no, tata to wygrał.
Więc tak, słuchajcie, no.
To są moje buty?
Nie.
Nie.
Tam są twoje buty. Kuba już się denerwuje, czy tutaj aby czasem tata nic mu nie podkradł z jego stylówki. Słuchajcie, sweter jest... Bardzo mi się podoba, zresztą go oglądałam i naprawdę sztos, jest cieplutki, a najlepsze jest to, że zobaczcie, super wygląda wsadzony w spodnie, ale zobaczcie, ja nie musiałabym mieć nic pod spodem.
To jest takie, to jest takie do kawy wybrane w zimowy dzień, żeby usiąść we fotelu.
Mogę coś powiedzieć?
Pamiętacie Pawła, który nienawidzi swetrów? Bardzo mi się podoba.
Mogę wam coś powiedzieć?
<laughs> Paparazzi. Sweter idzie ze mną do domu. Postanowiłam.
Jezus, nie mogę sobie.
Też kombinerki?
Kurde. Kochanie, pociągnij. Torebusia, której nie było, której nie było u Pawła.
Jak się nazywał ten ślimak?
Mamy sweterek ze ślimakiem. To jest turbo chyba. Mi się wydaje, że super.
O, turbo! Ślimak to był turbo.
I generalnie tutaj Kuba przechytrzył tatę. Tata przechytrzył ostatnio Kubusia i miał dwie bluzy, więc Kuba stwierdził, że teraz on zrobi dwie opcje gór. Pierwsza to właśnie ten sweterek. Kuba zaryzykował i postawił na takie spodnie, siedem ósmych, delikatnie rozszerzone i buciki.
Spodnie.
Buty mają jeden minus, zapinają się z tyłu i po prostu jednego mam niezapiętego. Krew mi trochę nie odpływa, nie dopływa, nieważne, ale stoję przed wami, jestem. To jest pierwsza opcja Kubusia. Przy ostatnim filmie zapytałam, czy chcielibyście zobaczyć mierzymy Kubusia Puchatka i Kubuś mój udało się, zaryzykował, wziął bez moich sugestii, prawda? Mama nic nie mówiła. Tak. Wziął e, tą kamizelkę, sweterka nie będę dzisiaj mierzyć dla was. E, do tego dopasował taką torebkę. No naprawdę sztos, słuchajcie. Fajna, bardzo mi się podoba. Jakbym miała hajs, to bym sobie taką kupiła. Ale nie rozrzucajmy się tutaj dzisiaj. No bardzo fajna. Słuchajcie, z tymi alaglanami. Rewelacja się to wpisuje. Takie chyba lata dziewięćdziesiąte trochę. Wsadziłam sobie w spodnie z tej strony i też bardzo fajnie to wygląda. A teraz Kuba mi podpowiada, że mam założyć coś jeszcze, także patrzcie na to. Słuchajcie, to jest sztos. Ta torebka, ta kurtka, te spodnie i te buty. Spokojnie bym tak wyszła z domu, naprawdę. Także kurtawa, jak Wam się podoba. Ekstra oversize'owa i ona w ogóle jest taka moro, czyli pasuje do moich chłopaków. A torebka to jest taka czysta Asia, czyli przełamanie wszystkiego. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Patrzcie, jaką piękną kawusię dostałam z choineczką. Profesjonalni youtuberzy podoświetlani odpowiednio, auto idealnie się do tego nadaje, także musimy zapamiętać.
<laughs> No, tak się zamyka i o, patrz, to nie widać, że...
<laughs> Nie.
A nie, widać, oświetlenie widać.
Paweł mnie wyzwał, że nie ma kontekstu i historii dla mojej kawy, także historia jest taka, że wracamy do domu.
I wstąpiliśmy na kawę.
Jesteśmy, tak, jesteśmy zmęczeni, kawusia jest z McDonalda, zostało nam niecałe dwieście kilometrów do Poznania, jesteśmy na wyjeździe, już się zamieniliśmy z Pawłem, bo pamiętacie zasadę, ja jeżdżę po mieście, nawet nieznanym dla siebie, a Paweł jeździ na obrzeżach i w długie trasy. Także taki my mamy podział. Ciekawa jestem, jaki wy macie.